Witajcie, kochani. Hmm, jak to miło widzieć ten słoneczny i wieczny poranek, kiedy za oknem kiwają się wysokie głowy świetlistych topinamburów. Jeszcze gdzieś w oddali nawłoć. Lato. Ach, ten cudowny czas. Długich, powłóczyście snujących się poranków i wieczorów. Rozległych spotkań Ojca Słońca i Matki Ziemi. I tymi obrazami, które ostatnio zarejestrowałam, a które pojawiają się u Was na ekranie, chciałam się z Wami podzielić. Bo tu, w tej części globu, w jakiej mieszkamy, doświadczamy również takich przemian jak cztery pory roku. Piękny to jest czas i piękno było to lato, bo bogate w wiele z radością i lekkością podjętych działań i można by rzec, że wyzwań przyjmowanych w tej zabawie życia, w tym pięknym teatrze, barwnym, kolorowym, rozległym. A to wszystko w otwartości na nieznane, a czasem nawet wycofanie się z pewnych kreacji tuż na finale, jakby odczuwając ich rezultat, po to, aby ujrzeć inną, mniej oczywistą odpowiedź wszechświata. Po to, żeby zauważyć, że rzeczywistość i w rzeczywistości poza nami nic się nie dzieje, a jednocześnie dzieje się wszystko, bo dzieje się tylko w nas, w naszych odczuciach, myślach, postrzeganiu.
A jednocześnie nic się nie dzieje poza znaczeniem, uwagą lub jej brakiem, jaki czemuś nadamy. A i tak, choć niebo na całej swej bezkresnej połaci nie przejmuje się chmurami, które po nim płyną, tak coraz słabiej powraca taki sentyment końca lata i tego, co ten słoneczny okres wnosi do życia Ziemi i spotkań z Ziemią. Bo tak pięknie i twórczo i, i nam ten czas w roku bogaty jest w doświadczenia i ciągłe zachwyty przejawami natury. I tak pięknie bez pytania można się tym przepływem z wami podzielić, powracając do spotkań ze sobą i z wami w tej audycji, sumie i połączeniu. I dziękuję Marcinowi za przypomnienie o ich nagrywaniu, bo rozmawiając o reagowaniu na to, co przychodzi, co w nas w życiu spotyka, czego jesteśmy twórcą, pojawiła się w sercu potrzeba podzielenia się tymi spotkaniami. Być może i z tej intencji przypomnienia tego sobie, co zostało zapomniane poprzez długie lata nawykowych zachowań i reakcji, w których sposób myślenia i idące za nimi słowa tworzyły taką, a nie inną rzeczywistość. Rozwieje poczucie, że trzeba dążyć do tego, aby wszystko w życiu było wygodne. Bo tak, tak, wszystko, co się dzieje w życiu, dzieje się dla ciebie, a nie przeciw tobie. Wszystko się zadziewa w odpowiednim momencie i jest błogosławieństwem. Można się tu na różnych stronach naczytać i nasłuchać historii wszelakich, ale zawsze warto sprawdzić samemu i doświadczyć to, co z nami rezonuje.
Bo też się dzielę z wami czasami czytania słów mistrzów, na przykład Ramana Maharishi, jak również czasami świadomie przywołuję i dzielę się swoją historią dla wskazania, że u mnie i we mnie też pojawiały się różne zakręty w życiu i też kiedyś miewałam odczucia zmagania się z życiem albo zdobywania, czy jakiegoś walczenia. Choć w głębi serca zupełnie prozaicznie miałam to wszystko gdzieś. I to gdzieś nie wynikało z jawnej ignorancji, a odczucia lekko ducha, czyli lekkiej duszy. Nie za bardzo zaangażowanej w rozterki, ramki, nakazy i działające gdzieś poza percepcją postrzegania systemu stworzonego przez umysł. Z jakąś wewnętrzną wiarą i otwartością, że wszystko jest w porządku, że utrata czegoś lub kogoś otwiera nowe możliwości na zmianę, że to wszystko wywodzi się z pewnych konsekwencji działań, działań zapomnieniu o sobie, że to nie świat jest taki i owaki, tylko nasza nań reakcja i postrzeganie. I może w zatrzymaniu i obecności doświadczania przerodzi się w życie świadome, pełne radości i akceptacji. Bo celem nie jest pozbycie się tak zwanych problemów, ale wypracowanie umiejętności lepszego i lekkiego radzenia sobie z nimi. I w tej, w cudzysłowie, niewygodnej sytuacji, kiedy przychodzi potrzeba zmiany, zmiany nie tyle środowiska czy miejsca, choć to też może być pomocne, a zmiany w nas samych, bo to właśnie tu, w naszym wnętrzu, zadziewa się przeistoczenie, przeobrażenie kontemplacji, otwartości na siebie i konfrontacji ze sobą, przyglądaniu się sobie, uważność wobec pojawiających się zdarzeń, reakcji na owe, myśli, za jakimi się podąża i odruchów Pawłowa, <laughs> które się pojawiają i powracają.
Dotąd, aż się ich nie zauważy i nie przytuli. Schodząc do ciemnych komnat naszej duszy i w ciszy nie podaruje im się uwagi bez pobudzenia, zwątpienia czy obwiniania. Bez nadawania im znaczenia, a zwyczajnie się je zauważy. Wówczas zauważone można wychwycić i zaprzestać ich używania. A zaprzestanie ich używania czyni życie wolnym, świadomym. Świadomym tego, co przychodzi, otwartym na to, co przychodzi, świadomym tego, co jest i wreszcie świadomym każdego ruchu, który się zadziewa. Bo joga życia i medytacja nas pojawia się cały czas i trwa cały czas. Uważny, uważna możesz być zawsze i wszędzie. Można się temu oddać na spacerze, przygotując obiad, spożywając posiłek czy myjąc naczynia. Bo to wszystko jest uważną zabawą w życie. To wszystko. Kiedy w zapomnieniu o osobowym ja i moje, a pamiętaniu o wewnętrznym sercu ja jestem, zauważymy swój postęp i rozwój, co tym samym wpływa na poszerzenie świadomości całego świata. I to nie jest już groteska, ani nawet komedia, choć spoglądając w tak zwaną przeszłość może się taką jawić. Lecz lekka i swobodna zabawa w życie, bez próby dualnego wartościowania na dobre i złe, właściwe i niewłaściwe, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek i dążenia do czegokolwiek. I tak w lekkości rodzisz się ty, każdego poranka między snem na jawie a snem we śnie. Zanim pojawią się myśli i wszystkie opowieści, jakie ze sobą niosą, jest przestrzeń. Cudowne miejsce, w którym nie dzieje się nic.
Światło i radość ja jestem. Zostań tam. Zauważ to i tam zostań tyle, tyle ile zdołasz. A później w ciągu dnia spróbuj przywołać ten stan poza myślami, poza pojęciami, poza znaczeniami, gdzie świat i zdarzenia się przydarzają, a tylko ty się dziejesz naprawdę. Zwróć się do siebie, do wnętrza ja jestem. Tam znajdują się wszystkie odpowiedzi. Daj sobie przestrzeń. Podaruj sobie czas na obcowanie ze samym sobą. Zaczerpnij głęboki oddech i wypuszczając powietrze, zauważ, jak ta siła oczyszcza cię, nadaje lekkości, swobody. Zauważ, jak oddech, który dzieje się w nas samoistnie, którego nie ma potrzeby tworzyć, który jest nam dany do życia, do doświadczenia i wzbogacania świadomości ducha. Oddech, który dzieje się w nas i z wdechem napełnia nas światłem, jasnością, świeżością, lekkością, a z wydechem oczyszcza, oddaje, uwalnia. Zauważ, jak i tu, tylko z pozoru wyglądające paradoksy i przeciwności współgrają, współistnieją i uzupełniają się nawzajem. I nie istnieją bez siebie. Wdech i wydech. Ciepło i zimno. Noc i dzień. Góra i dół. Dobro i zło.
Więc to ty i tylko twoja uwaga wobec czegoś nadaje temu zabarwienie emocjonalne, idącą za nimi energię. I to właśnie ta energia, z jaką postrzegasz i reagujesz, wraca do ciebie z przestrzeni świadomości źródła. Pozwól sobie być uważnym, uważną, cichym, skupionym na sobie, na oddechu, na tym, co się w tobie zadziewa i co z ciebie wypływa. Odkryjesz, że nic poza tobą nie ma, nic poza tobą się nie dzieje. Ujrzysz w głębi serca istotę samoświetnej, niczym nieskrępowanej i nieuwarunkowalnej, wolnej i otwartej na wszystko świadomości ja jestem. Świadomości niepodzielnej w jedności ze wszystkimi i wszystkim. Ta przestrzeń, w której opróżniony ze wszystkiego i wszystkich umysł, a jednocześnie przestrzeń wypełniona potencjałem wszystkiego. Przestrzeń pustki, próżni, zera, gdzie wszystko umiera i rodzi się jednocześnie. Tam potencjalnie może powstać wszystko. Mogą zaistnieć wszystkie możliwości. Więc jaka będzie twoja kolejna myśl i kim jest ten ta? Do kogo ta myśl przychodzi i komu się ta myśl wydarza? I być może jest w tobie takie odczucie mówienia o tym samym w kółko na różne sposoby, czy powtarzanie, które ma jedynie wskazać na te obszary i miejsca, które warto zauważyć i zwrócić się do siebie. Tak ten ograniczony w pewne słowa przekaz porusza jedynie pewne zagadnienia, abyś sam, sama mógł i mogła dotrzeć do miejsca, które jest poza słowami i słowa nieopisywalne, niewysłowione.
Tym miejscem jest to, to, z którego wszystko wypływa i do którego wszystko powraca. Ciche, niewzruszone, beznamiętne. Ja jestem. Ocean wszystkiego i każdej kropli w niej zawartej. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję za Twoją otwartość i zaufanie życiu. Dziękuję za podarowanie sobie czasu i dziękuję za przepływy i możliwość podzielenia się nimi w radości ze wspólnego odkrywania istoty. Ja jestem. Do zobaczenia podczas kolejnego spotkania, kiedy wiatr serca wezwie. Pięknej jesieni.